Widzowie, w dzisiejszym odcinku spróbujemy pokonać Wardena i będzie to mój pierwszy raz, kiedy w ogóle zobaczę tego nowego bossa w Minecrafcie. To nie są żarty. W tym momencie jestem na serwerze z Agentixem i pomoże mi on dotrzeć do Wardena i spróbować go rozklepać, chociaż gość ma miliard serduszek, a moje itemy no nie są najlepsze. Mam koks jabłko znalezione w cave'iku, więc akurat to mogłoby się przydać.
Znalezione, nie kradzione.
Co, co, co mordo? <laughs> Znalezione, nie kradzione. Ja mam trzy diaksy. Ja mam zaklęty ogień na książce, wydajność pod wodą, trzy diamenty, to jest naprawdę dużo rzeczy. Przede wszystkim odbiorę sobie troszeczkę rzeczy z przepalenia. To mi da level, a za level będę mógł następnie zrobić kupowanie enchantów. Jeżeli chodzi o moje uzbrojenie, to na pewno fajnie byłoby ten złoty hełm wymienić na hełm żelazny. Tak, to słuchajcie, na pewno zrobimy. Niby on mi nic nie da, ale jest dużo bardziej wytrzymały, więc to jest całkiem spoko. Dodatkowo musimy zadbać o to, abyśmy mieli tarczę, bo bez tarczy wydaje mi się, że nie ma w ogóle podjazdu. Siemano wariacie, przyszedłem tutaj do ciebie, bo będę potrzebował wziąć troszeczkę drewienka.
Siemano.
<laughs> Patrz, kradnę od ciebie drewienko i robię sobie tarczę.
Uuu, drewienko. Patrz, mam bardzo dużo drewienka.
Wow, dobra, tarczę mam w tym momencie, patrz, jaka fajna tarcza, widzowie.
A, Team Tarcza.
Ale tak czy inaczej, trzeba będzie zrobić jeszcze jedną rzecz. Wydaje mi się, że zrobienie łuku to jest bardzo dobry pomysł. A ty tutaj masz w ogóle użyty łuk. Ej, co byś chciał za ten łuk? Bo stary, ja mógłbym ci zapłacić na przykład, nie wiem, parę złota czy żelaza.
E, stary, jak chcesz za ten łuk cokolwiek coś, to sobie go bierz za darmo.
Stary, ja bym, ja bym wziął ten łuk i wziąłbym, stary, jeszcze od ciebie kupno jednego enchantu w twoim sklepie, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale mamy tutaj sklep, gdzie Agentix oferuje póki co tylko enchantowanie, bo jako jedyny ma stół do zaklęć, razem z usługami wodociągowymi.
Uuu, dobra, zapraszam. Ty, lamus! Nieczynne!
Tak.
Nieczynne był jest teraz.
Ale to jest pan Józio! To jest hydraulik, który dzieli z tobą tą kanciapę, bo...
Ale teraz jest nieczynne dla niego, teraz ja tu urzęduję.
Aha, rozumiem, on urzęduje w niektóre dni i ma tutaj swoje usługi wodociągowe, a ty urzędujesz w inne, a wszystko jasne, moi drodzy, wszystko jasne.
Tak, tak.
Dobra, patrz, ja bym chciał na moim mieczyku... Jaka niezniszczalność, pogromca nieumarłych, co? Ja chciałem tu fajne itemy zrobić, dobra, a na tym łuku co będzie? Też nie... O, moc jeden, dobra, ej.
Dobra, ja w tym momencie, y
Stary, patrz, ja sobie zenchantuję to na moc jeden, mam ten łuk na moc jeden. To co chcesz za ten łuk? Mogę ci, stary, dać jeden diament. Daję ci jeden diament, o.
U, dobra, to jest gituwa.
No, stary, myślę, że uczciwa cena.
I masz enchant od razu w gratisie.
I teraz, teraz za ten, jeszcze jeden enchant, to wiesz co zrobię? Stary, może ja bym sobie tutaj zrobił w takim razie diaksowy miecz, bo na siekierkę niestety mnie w tym momencie nie stać, ale jakbym zrobił sobie diaksowy mieczyk, no to to już ma jakiś sens. I słuchajcie, na tym diaksowym mieczyku będzie ostrość jeden. Dobra, to biorę ją.
Ale ja mam potężną zbroję, stary.
Szerokie ostrze jeden i ostrość jeden, widzowie.
Co?
Mamy takie itemy, że możemy iść pokonać Wardena bez problemu. Nie no właśnie, troszeczkę się boję. Dobra, stary, popatrz, popatrz, popatrz. Ja mam tutaj też zbrojkę, którą też chciałbym poenchantować.
Ostrość dwa.
I patrz, sobie tak, zenchantujemy.
S.
Tutaj na, e, tutaj ochrona to nie, tutaj, o, tu jest ochrona jeden. Tutaj patrz, będzie teraz ochrona jeden.
Tutaj sobie zenchantuję na ochronę jeden i tu sobie zenchantuję na ochronę jeden. Dobra, stary, użyłem jeszcze cztery razy enchantu, ale patrz, jakie mam rzeczy. Mam diaksowy miecz, mam enchantowaną tutaj zbrojkę, mam tutaj jeszcze tarczę, więc rzucam ci, stary, patrz. Raz, dwa, raz, dwa, patrz.
Wow, najsik.
O, i masz tutaj zapłatę od biednego Aberki dla bogatego Agentixa.
Ua.
I stary, wyda... Ja mam jeszcze tutaj ten zaklęty ogień dwa, ale nie mam levela, żeby to położyć.
To jest potężne.
Nie mam, nie mam tyle levela, ale widzowie, muszę na pewno odnieść troszeczkę itemków do domu przy ulicy imienia Cristiano Ronaldo. Let's go! Tylko stary, jak wchodzisz do mnie do domu, pamiętaj, musisz, musisz tutaj wyszorować buty wycieraczką. O, dobrze, fantastycznie.
Ty co, ty te buty zakładasz w domu?
No stary, nie no, ja czyszczę buty i potem sobie dopiero idę, no nie?
Ja ja zdejmuję.
A, ty zdejmujesz, dobra, to wiesz co, ja też sobie będę zdejmował w takim razie. Patrz, odłożę sobie to. Ej, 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 te butki, dobra, to sobie odłożę i teraz tak, połączę sobie to z tym.
Ale ma enchanty, ale bym mu je ukradł.
Chcesz? Chcesz być naklepany?
Nie, spokój, wychilluj, wychilluj.
Chcesz być naklepany? A, w ogóle pytacie, skąd mam świeczki? Ukradliśmy je od Elviso. I to nie jedyna rzecz, jaką od niego kradniemy.
<chuckles> Bo skąd?
Bo właśnie w tym momencie idę do domu frajera i biorę od niego, wiesz co, wezmę trzydzieści jeden bruku, żebym miał się czym podbudowywać. Więc mordo, jesteśmy gotowi.
U. Właśnie, czekaj, rzuć jakieś klocki w dół.
Idziemy na War No! Moi drodzy, Bagnowice, czyli nasza bagienna wioska się rozwija i popatrzcie tylko na to. Mamy tutaj naprawdę mega, mega dużo zboża i powiecie, ale Abra, po co ci zboże? Przecież to jest jedna z najmniej potrzebnych rzeczy aktualnie w Minecrafcie, ale słuchajcie, ja przypominam, że aby zrobić bagienne cegiełki, takie właśnie, trzeba użyć bagna i trzeba, znaczy błota i trzeba użyć dodatkowo jeszcze pszenicy, więc ta pszenica jest nam naprawdę potrzebna. Okej, let's go! Idziemy szlakiem pochodni, bo tutaj Agentix już chyba był.
Stary, y, to jest już naprawdę blisko. Blisko, blisko.
O!
O, proszę.
Pierwsze, jak to się nazywa, stary? Jak to się nazywa?
Nie mam pojęcia, w ogóle nie wiem, jak te bloki się nazywają, serio.
O kurde, czemu tu jest tyle lawy, stary? Co, co to jest za miejsce jakieś porąbane?
Stary, yy, ostrożnie, bo tutaj Creeper! Nie!
Nie!
Nie! Nie!
Nie!
Nie! Nie! Przeżyję, przeżyję!
Nie! Naprawdę już zginąłem w pierwszej sekundzie?
Co?
Jak to jest możliwe? I słuchajcie, przez to straciłem kolejne serduszko. Fajnie, bo wiecie, my gramy sobie na serwerze LifeSteal S M P, gdzie niestety, ale słuchajcie, serduszka tracimy. Dobra, my się oczywiście nie poddajemy. Robimy tutaj na nowo itemki. Odkładam tutaj sobie to, biorę sobie tutaj to i teraz tak. Mordo, wbijam się do twojego domu, sorry, ale memory muszę tutaj, wiesz, wziąć jakieś jedzonko.
Ludzi!
Dobra, tutaj mamy trochę jedzonka, wezmę wiaderko z wodą, wezmę troszeczkę bloków. Tego jedzonka mamy trochę za mało, nie podoba mi się to.
Oj, wiaderko z wodą obowiązek, tak.
Dobra, wezmę sobie też to. I teraz tak, damy to do przepalenia. Jedno damy tutaj do przepalenia, drugie damy tutaj do przepalenia. Dobra, biorę pięć pieczonej wołowiny, biorę dodatkowo pięć ziemniaków. A, jeszcze słuchajcie, tarcza.
Co?
Jeszcze tarcza.
Stary, więcej tego jedzenia bierz, dużo, jak najwięcej.
Co? Więcej? Kurde, stary, ale ja muszę tarczę jeszcze tutaj zrobić. Kusza tu w ogóle jest. Ej, ja łuk nawet straciłem, stary. Ja straciłem wszystkie itemy teraz w tym momencie. Ale do dupy, do dupskie, no kurde byle. Dobra, wywalam to i teraz tak, biorę to, biorę to, biorę to, biorę to, biorę to.
Stary, jak coś, jakieś jedzonko ja mam, ale, e, uwierz mi,
Dobra, tutaj zakładam sobie to.
Okej. Dobra, stary, pięć pieczonej wołowiny i osiem ziemniaków.
Skoro
To jest mój deal. Dobra, zabiorę sobie jeszcze osiem pieczonej baraniny od Elviso, no bo skoro agent mówi, że trzeba dużo rzeczy, no to biorę dużo jedzenia. Ja cię sunę, mordo, jak to wygląda?
Stary, tutaj uważaj.
Jakby to jakaś zaraza tutaj w ogóle była.
Serio, taki protip jeden.
Wow. No.
Musimy chodzić z tego, co słyszałem od widzów, na shifcie, bo ostatnio jak tu byłem, to ja zginąłem razem z Wow!
Dobra, stary, rozumiem, rozumiem. Ej, a masz jakiś kilof dla mnie? Bo ja nie wziąłem kilofa ze sobą, stary. Weź mi daj jakiś kilof, mordo. Daj mi kilof.
E, do
Dzięki, wariacie, dzięki, biorę sobie ten żelazny i teraz tak, ja bym chciał, ja bym chciał trochę wykopać tych bloczków. No kurde, nie strzelaj do mnie, lamusie. Tu jest, aha, tu jest woda zbagowana, dobra.
Jak to w ogóle się nazywa ten blok?
Stary, ja pamiętam, jak to się nazywa.
Bo A!
Czekaj, jak to wykopać? Stary.
Bo o, to są bloki z expem, stary. Kopiąc je, dostajesz expa.
Wow, ale mocne to jest.
To jest straszny tos.
Ja, ja stary, mam na końcu języka, jak to się nazywały te bloczki.
Wow, wow, wow!
Kurde, ej, strasznie mocna rzecz, strasznie mocna rzecz.
Wow, wow. Creeper! Stary, stary, tu wody na
Dobra, olać tego creepera. Ej, serio, to wygląda jak jakaś zaraza. Co to jest za miejsce? Ej, totalnie porąbane miejsce. Napra- o Jezu, jakie dźwięki porąbane, stary.
Stary, tu na shifcie bym chodził już.
Jakie dziwne dźwięki. Właśnie wiem, właśnie wiem, właśnie wiem, właśnie wiem, dobra.
Oh no.
Cicho, sza. Ej, dobra, wykopałem coś. Mam jakiś efekt mroku. Dobra, gdzie jest ten Warden? Dawaj, ja ci naklepię, mordo. Chodź tutaj, Warden, no. Dobra, chodź tutaj.
Ej, ty, stary, ty, ty masz, ile masz H P?
Gdzie jesteś, Warden? No, idę ci naklepać. Stary, ja mam siedem serc. Dużo mam serc, no.
Stary, przecież ty jesteś tutaj na dwa hity, nawet na jednego może.
Dobra, patrz, idę po ten blok, stary.
Nie! Nie.
Idę po ten blok. Patrz, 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 wykopię go, wykopię go, wykopię go. A czym go się, stary, kopie? Kurde, patrz.
Czekaj, zobaczę.
No, chyba diaksowym kilofem trzeba go, stary, kopać, bo właśnie go zepsułem, no nie?
Mhm.
A to trochę niedobrze, że go zepsułem, bo on mógłby się tutaj przydać. Ale tu jest kolejny, dawaj, we, weź go wykop, stary, diaksowym, patrz.
Dobra. Stary, na shifcie, na shifcie przed nimi się.
No właśnie robię shift, robię, robię, robię. Dawaj, weź wykop te oba, stary.
Dobra.
Weź wykop to i wykop to.
Dobra, to jest z tego co wiem sensor i jak to działa?
No tak, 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 ale on by się mógł przydać, więc dawaj, dawaj, dawaj. Widzowie, w w w Abredy, wpadaj, zamawiaj takie bluzy, koszulki i mnóstwo więcej rzeczy fajnych.
Ej, ale się go długo... Aha. Nie.
Pierwsza linijka w opisie. Dobra, wykopałeś?
Stary, coś ty zrobił.
Stary, nie wiem.
Yy,
Ale wykopałeś i co? I nie ma tych bloków, stary?
chyba.
Nie dostałeś?
Stary, ty stanąłeś bez shifta tutaj.
Dobra, może i stanąłem, no ale co z tego, mordo? Tutaj ten Warden to wiesz, ja go na hita wezmę, nie? Nie? Nie wezmę go, ale dostałeś te bloki czy nie?
Yy...
No stary, odpowiedz mi na pytanie, no.
Stary, nie, one tylko expa dają.
Ale nie, no tamten na pewno da się z jakimś silk touchem czy coś.
Oh no.
Ej.
Stary, ja idę do góry trochę, bo
Właśnie też mam wrażenie, jakbym go słyszał, nie?
on chyba się trochę przebudził i trochę jest wkurzony.
Ej, nie podobają mi się jego dźwięki, wiesz? Ja bym go tutaj rozklepał chyba, no. Tak mi się wydaje, że to byłoby stare. Ej, czy ten mrok możemy już zejść? Bo ja bym chciał naprawdę zobaczyć cokolwiek tutaj.
On chyba nawet może bić przez ścianę, więc ja bym się tak nie cieszył.
O kurde! Ale ty jesteś obrzydliwy!
Co jest?
Ty wardenie brzydki, nie, idź stąd!
Stary.
Zostaw mnie. Zostaw mnie.
Stary.
On tu jest, stary, spadł, <laughs> haha, spadł bez frajerem, <laughs> haha.
Yy. Co jest?
On tutaj, stary, był, ej, ale jaki to był, o kurde, on tu dalej jest, stary.
Gdzie on jest? On, stary, nie zniknie.
Wow!
Uciekaj! Uciekaj!
Co to jest za go... Ja... Ale jak on mnie trafił z takiej odległości niby?
Nie.
Niemożliwe to jest. Dobra, widzowie, przyjrzyjmy się temu, co my w ogóle tutaj mamy. Serio wygląda to mega fajnie.
Mhm.
Problem jest taki, że ja mam sześć serduszek, więc za bardzo nie jestem w stanie nic tutaj zrobić. Fajne bloczki tam są, naprawdę fajne bloczki. I z tego co wiem, da się też tutaj znaleźć bardzo, bardzo atrakcyjne itemy, prawda? No właśnie, ale to nie za bardzo jest póki co na naszą kieszeń, no.
Mhm. Ale one są dosyć, y, dużym kosztem znajdywane, stary.
Ej, ale dobra, tu jest woda, więc dawaj może byśmy... A czekaj, jak ja spadam, to też wydaje tutaj mu dźwięki i wibracje, no nie?
Stary.
Czyli to też jest źle i niedobrze. Kurde, bo chciałem zejść, a może wodą, stary, byśmy zeszli.
Mm.
Może wtedy nie byłoby tych wibracji, on by się nie denerwował, tak? Ten Warden?
Czekaj, ja nie wiem, ja nie wiem, ale możemy spróbować, ale ja i tak na shifcie próbuję schodzić.
Czekaj, patrz, schodzę sobie tutaj. Dobra, ej. Bardzo fajne są te bloki tutaj, te, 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 te są naprawdę mega, mega kozackie. Dobra, okej, okej, na shifcie, stary. Stoję sobie na shifcie, patrzę sobie tutaj, gdzie on jest, stary, widzisz go gdzieś czy nie?
Mhm.
Ej, dobra, schodzę na dół, słyszę go, stary. Słyszę go gdzieś chyba.
Stary, gdzie go słyszysz?
Stary, chyba go gdzieś słyszę. Wow, to jest aż tak duże?
Tak, to jest ogromne.
O kurde. Serio? Dobra, ja naprawdę, widzowie, w to nie wierzę. W tym momencie mamy pięć serduszek. To jest naprawdę nie za wiele.
Stary, przecież to jest gorzej niż źle.
Stary, to jest naprawdę nie za wiele, ale wow, jak to w ogóle dobrze wygląda tutaj. Ej, serio, mega mocne miejsce. Ale to gdzie jest ten Warden teraz? To jest dobre pytanie. Gdzie jest teraz ten Warden?
Y, on się chyba dopiero, stary, by zespawnił jak
Okej, tu jest jakaś, stary, głowa szkieleta, zabieram ją. Mogę ją zabrać? Chyba mogę ją zabrać, nie? Chyba mogę ją okraść. Ej, o, jakaś skrzyneczka! Dawajcie ją, dawajcie ją, dawa, dawaj mi tą skrzynię.
Ty tutaj tak bez shifta biegasz?
LOL! Jakie tu są itemy? Znacznik ko... E, czy ja właśnie go usłyszałem, stary?
Oh no. Chyba chyba się znowu zaczyna. Dobra, ja lecę do góry.
A! On tu jest obok! Nie!
Stary, uciekaj!
Ej, wieje od niego, wieje, a ja, stary, nie mam wiaderka z wodą chyba, żeby uciec.
Stary, leć, leć tutaj do mnie, ja mam tutaj.
Kurde bele! Dobra, tu jest woda, tu jest woda, tu jest woda. Ej, stary, okradłem go! Totalnie go okradłem teraz z itemów.
Co jest?
Dobra, gdzie on jest, mordo? Widzisz go gdzieś? On był tam.
Stary, ja go nie widzę, on się gdzieś chyba dopiero budzi.
Ja go widziałem, stary, widziałem go, on był tam, ale teraz go nie widzę na przykład. Dobra, strasznie porąbany jest ten stwór.
Stary, ja jestem
Naprawdę, strasznie dziwny. Dobra, ej.
Ej, to jest strasznie dziwne.
Ej, dobra, zejdę sobie jeszcze raz do niego. Ale trochę się go cykam, serio, troszeczkę się go cykam. Dobra, on był gdzieś tu. Ej, słyszę go, mordo, chyba.
Ja też go słyszę, ale nie wiem gdzie. I to jest chyba najgorsze.
Dobra, on jest gdzieś tu. Czy on jest gdzieś tutaj?
Kurde, to on tam powinien gdzieś być. Ja już wie wiem, gdzie on powinien być mniej więcej, ale stary Gdzie on jest?
No stary, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. O kurde, ale bydlak, co?
Stary, uciekaj, uciekaj.
No stary, oddalam się, oddalam się od niego, on mnie teraz nie widzi. Ha, lamus, nie widzi mnie. Dobra, to co, podejdę do niego. O kurde.
Ty, on tu jest! O nie.
Ale duży, co? Ja pitole.
Ale on jest
Ja pit... A bo on wącha! Ej, czy... To brzmi, jakby on robił... Jakby on wąchał, stary, tutaj okolice.
On może
Ej, ale on mnie nie widzi, patrzcie, nie ruszam się i nagle mnie nie widzi. To ma tak działać, stary, że on mnie nie widzi, jak się nie ruszam, no nie?
Chyba tak. No tak.
A jak rzucę mu blok? Rzuci...
Stary?
Eee, sayonara! <laughs> Dobra, dobra, ja sobie jednak, stary, stąd idę, bo troszeczkę się jednak go przestraszyłem. Dobra, on tutaj do mnie chyba idzie. On do mnie idzie. Nie, został tam, stary, został. Widzisz go? Widzisz go?
Ja go widziałem chwilę temu, ale gdzie on w ogóle poszedł?
Ej, a jeden Warden jest na cały taki jakby świat, czy jest ich więcej, stary?
Stary, nie wiem, wydaje mi się, że na pewno jest ich więcej.
O kurde, on tam chodzi. Ej, dobra, to skoro, stary, on tam chodzi, to ja idę w tę stronę, patrz, idę se w tę stronę.
Ej, kurde, on tutaj jest, on jest strasznie blisko.
Dobra, pato, pato, ja se tutaj łażę i se zwiedzam, nie? Essa, wariaty, patrzcie to! Ej, ale to jest mocne miejsce, ej, naprawdę, tu jest bardzo, ale to bardzo ładnie i jest tak bardzo nietypowo, to jest ewidentnie typowo no, jakby nowy Minecraft, nie?
Mhm.
To widać, że to jest typowo nowy Minecraft, kurde, ej. O, mam skrzyneczkę, stary, mam skrzyneczkę.
Nie, co on się tak na mnie patrzy?
Mam książkę na płomień, ej.
Ej, typie!
Tu jest kolejny Warden? Ile ich tu jest?
Stary, ich jest więcej niż jeden.
Stary, ich jest ewidentnie więcej.
No, typie, ja nie chcę twojej obecności.
O kurde. Tu też jest skrzyneczka, ale nie będę ryzykował, słuchajcie. Ja pitole, nie. Ej, zwiewam stąd, stary.
Nie, ale on jest blisko mnie, co jest?
Ej, dobra, zwiewam, stary, zwiewam. Co to jest? Co to jest za ziom? On był u ciebie, a u mnie jest drugi. Patrzcie, tam jest typo. O kurcze. Ej, stary, to jest możliwe, że ich jest serio więcej niż jeden?
Tak, ja jestem pewny, że ich musi być więcej niż jeden.
Bo to jest naprawdę porąbana akcja. Tu jest więcej niż jeden! W tym momencie nawet widzę więcej niż jednego.
Co jest?
Nie, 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 nie. Uciekam, uciekam jak najdalej się tylko, stary, da. Uciekam, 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 uciekam.
Ty lamus!
Ja.
Gdzie jest ten lamus?
Ej, dobra, to jest straszne. Stary, to jest totalnie straszne. Czemu mam dalej mrok? Dobra, uciekam w tę stronę.
Nie, on chodzi totalnie...
O kurde, gdzie ja mogę uciec, stary?
Stary, gdzie ten typ lezie?
Dobra, ej, ja się muruję, ja się tutaj muruję. Dobra.
Ja się zamurowałem, dosłownie.
Żeby mi ten mrok zniknął, proszę, żeby... A, już nie mam mroku teraz. Nie mam mroku. Dobra, ej, chodzę na shifcie w takim razie.
Ej, a czy one nie mogą się jakoś teleportować? Bo tak mi się wydaje, że chyba to...
Stary, nie wiem, ale naprawdę gość mnie mega przestraszył teraz, nie? Naprawdę gość mnie strasznie przestraszył.
Ej, naprawdę to jest porąbane, że coś takiego istnieje.
O kurde, jaka to jest... Prze... Nie, on się budzi. On się właśnie budzi. Właśnie zobaczyłem...
Stary, uciekaj, uciekaj!
A widzi mnie? Nie, chyba mnie nie widzi, stary. Ej, nie mam mroku. Chyba mnie właśnie nie widzi w tym momencie. Ej, a myślisz, że on mnie na jednego hita rozwali, jakbym tarczy użył, czy nie?
Tak, tak, tak. Myślę, że jesteś na jednego hita mając pięć serduszek.
Kurde bele, no. Nie. Dobra, nie widzi mnie. Ej, stoję sobie praktycznie, no nie wiem, trzydzieści kratek od niego i mnie nie widzi, no nie? Ej, bardzo, bardzo dziwne jest to stworzenie. Naprawdę, bardzo, bardzo dziwne. Ja w takim razie nie mam za bardzo jak uciec teraz. Uh, bo on tam stoi, a jego zasięg bicia jest bardzo, bardzo duży z tego, co widziałem. Dobra, czekajcie, jakbym sobie poszedł w tę stronę.
Dobra, ja wiem, że one wysyłają mu ten impuls, ale patrzyłem sobie... O, tu nie ma przejścia. O kurde, dobra. Dobra, nie widzi mnie chyba, stary, chyba mnie nie widzi. Muszę jakoś przemknąć obok niego. Dobra, czekajcie, pobiegnę sobie tędy. Pobiegnę sobie, słuchajcie, tędy. Dobra, bo tutaj jest nasze wyjście, słuchajcie. Tu jest mniej więcej nasze wyjście. Ja cię kręcę. Ej, i tak nieźle go ograbiłem, bo tam dwie skrzyneczki w sumie mu zabrałem. Dobra, rozwalę sobie ten łupek. Ej, on tam sobie stoi, on coś tam sobie wibruje.
Ej, a o kurde, zniknął mi.
Mordo, a ty gdzie jesteś teraz? Tu jest drugi chyba.
Chwilą.
Ej, dobra, ja, ja, ja wiesz co? Ja, stary, wchodzę do tej wody, którą przypłynęliśmy tutaj. Idę jakby na samą górę, czaisz, nie? Uciekam przed nim.
Ja chciałem zrobić eksperyment i zobaczyć, co się stanie, jak w niego strzelę na przykład strzałem.
Stary, no to to jest dobry pomysł. Ej, to dawaj do mnie i to sprawdzimy. Dobra, ziomek, ziomek, strzelaj w niego, dawaj.
Stary, patrz co robię, patrz co robię.
Dawaj, zobacz. No stary, ale musisz go trafić.
A!
Musisz go trafić, mordo.
Muszę trafić.
No dawaj, musisz go trafić, no.
A!
Stary, dawaj go.
O, o kurde.
Wow! O kurde.
Eee, on się zorientował, że tu jestem.
Ej, jaką on ma dziwną teraz mimi... W ogóle, ej, móc świeci się... Czemu on jest taki szybki?
Stary, on się chyba wkurzy.
Nie, stary, zwiewaj!
Co jest? Uciekaj!
Ej, czemu on jest nagle taki szybki?
Uciekaj.
Ja pitole!
Stary, wbijaj do góry, do góry, do góry uciekaj!
Stary, lecę wodą do góry. Wow! Ale on jest chyba zły na ciebie, a nie na mnie, stary!
Dobra, strzelam go za to.
Ej, dobra, co tu się dzieje? Ej, stary, ja zwiewam, ja stąd zwiewam, bo to jest naprawdę porąbana akcja.
Typek, typek, ja uciekam.
Nie, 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 ja nie mogę tutaj, stary, zginąć po raz pięćdziesiąty piąty w tym odcinku. Tak być nie może.
Ty, on się jakoś ładuje, czy co jest? Ja uciekam.
Wow, wow, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, ale to jest naprawdę masakra.
A! Uciekam.
Widzowie, subujcie kanał z dzwoneczkiem w w w kropka abra i trzymajcie się!